Mleczko rodzyniaczku. Przeanalizowałem to, co do mnie powiedziałeś, żebym napisał do Wojtka Goli. Pomimo tego, że wiesz, jak wygląda moja aktualna sytuacja z Fame MMA i wiesz, że taka walka jest nierealna do odbycia ze względu na konflikt, który panuje między mną a Fame MMA.
<laughs> Najpierw mi kurwa mówisz, no możemy się bić na fejmie, no to napisz do fejmu. Nie no, wiesz, że nie mogę napisać do fejmu. <laughs> Wiesz, o co chodzi, nie? No kurwa.
Ciebie wiąże jeszcze jedna walka, ostatnia walka, którą musisz odbyć i będziesz wolny kontraktowo. Dlatego ja po tej walce mogę znaleźć ci federację, w której możemy po prostu taką walkę odbyć. I nie za grosze, które biłeś się wcześniej w innych federacjach, bo tam chyba dostajesz 600 czy 700 tysięcy, tylko dostajesz normalne, solidne wynagrodzenie, porządne wynagrodzenie, takie jakie youtuber twojej klasy powinien dostać, a nie będziesz się może w końcu bić za grosze, za które się biłeś. A, i bardzo chciałbym ci podziękować za ofertę pracy, jaką mi zaproponowałeś, czyli operator kamery za minimalną krajową. No niestety Nitro muszę odmówić, bo biorąc pod uwagę aktualną sytuację na rynku i to, w ilu kredytach i leasingach aktualnie się znajdujesz, ta twoja sytuacja finansowa może nie być w najbliższym czasie przyjemna. Po prostu nadchodzi wielki krach. Nie wiem, czy jesteś zapoznany z rynkiem, ale to, co dzieje się na świecie, no niedługo po prostu stanie się już w Polsce. Już widać tego pierwsze zalążki tego, jak ten krach ma po prostu odzwierciedlenie na rynku, czyli po prostu w najbliższym czasie najprawdopodobniej Nitro nie będzie stać cię na utrzymanie swoich pracowników, także no po prostu boję się o to, że mógłbyś mi nie zapłacić nawet tej najniższej krajowej, dlatego bardzo ci
Jakie kurwa kredyty? Co ty pierdolisz? Kurwa ty. Moja księgowa w chuj.
dziękuję za propozycję pracy, ale niestety nie skorzystam. I widać, Mleczko Rodzyniak, że jesteś bardzo zakompleksioną osobą, bo gdy tylko powiedziałem 2 lata temu, że nie masz auta, to nagle tych aut znalazło się parę. Po roku czasu, jak tylko zdążyłeś zrobić prawko po tym, jak
Tak, robiłem rok czasu prawo jazdy. Dzięki kurwa. Dzięki Łukasz. Dzięki, gdyby nie ty, to nadal bym jeździł tramwajem. Ja pierdolę, kurwa. No ogólnie <laughs> jakbyś miał jeszcze jakiś kanał na YouTubie, to bym ci podziękował pod filmem, no ale no tak.
poinformowałem cię, że jesteś nieudacznikiem życiowym, to zrobiłeś parę leasingów razem z bankiem i teraz bank jest właścicielem twoich aut. Więc jeżeli chodzi o to, ja posiadam swój własny dom, posiadam zabezpieczenie w złocie. Już do końca życia mogę siedzieć po prostu na dupie i nic nie robić. Ty za to będziesz musiał
Dlatego żebrzesz kurwa o walkę od 2 tygodni.
Zapierdalać już do końca swoich marnych dni, żeby te kredyty swoje pospłacać. Także no, jeżeli porównujemy naszą inteligencję i to, jak to jest przedsiębiorczy, no to raczej polemizowałbym z tym. No ale oczywiście twoi nieobiektywni fani, ze względu na to, że mnie nie lubią, stwierdzą, że jesteś oczywiście bardzo, bardzo inteligentną osobą, co samo sobie przeczy. Jesteś bardzo nieogarnięty życiowo. Bardzo, Nitro. A, i mleczko rodzyniaczku, kłamiesz cały czas na mój temat. Pomówiłeś mnie wielokrotnie, pomimo że sprawa została umorzona, nie wypowiedziałeś się na ten temat, no bo wiadomo, że łatwiej jest atakować osobę o gorszym wizerunku i że masz dużo, dużo większe szanse w tej potyczce. Samo z tym, że mam zakaz stworzenia kanału na YouTubie, gdzie ja taki zakaz mam? Po co rozpowszechniasz kłamstwa Boxdela? W sumie ja wiem po co, bo jesteś jego psem. Jesteś psem Boxdela i szczekasz tak, jak ci Boxdel zagra. Nie wiem, ile ci płaci, ale przekaż swojemu panu, że ja po was idę i będę was niszczyć, nie? Będę was w końcu wyjaśniać, bo na to zasługujecie.
Au, au, au! Ogólnie, jak już się wykopu naczytałeś i ci Don Kasia <clears throat> powiedział nawet, jak masz się do mnie zwracać, to moglibyście ustalić wszyscy jedną wersję. Bo z jednej strony raz mówicie, że jestem psem fejmu, teraz Boxdela, nie wiem czemu, no ale chuj, niech będzie, że fejmu. Raz, że High Liga. Raz, że jestem sprzedajny, raz, że nie. Ogólnie o dziennikarzach w Hiszpanii. Jak dziennikarzowi w Hiszpanii ktoś, znaczy zarzucają ludzie, jedni ludzie zarzucają, że jest pro Real Madryt, a inni, że jest pro Barcelona, to znaczy, że jest dobrym dziennikarzem. Piesek w strachu. Ła! <laughs> Ah.